Wiosna to czas intensywnej pracy w polu. Lustracja to podstawa. Sprawdźmy, co dziś dzieje się na plantacjach. Obecnie obserwujemy bardzo intensywny rozwój wszystkich gatunków zbóż. Obserwujemy choroby takie jak mączniak prawdziwy, septorioza, łamliwość podstawy źdźbła czy początki rdzy brunatnej i żółtej. We wszystkich uprawach już obserwujemy niedobory wody oraz skutki nocnych przymrozków, co bardzo może powodować stres dla roślin. Aby poradzić sobie z tymi wszystkimi problemami, sięgnij po Daxur. Jest to rozwiązanie, które nie tylko dobrze chroni uprawy przed chorobami, ale także pomaga roślinom radzić sobie ze stresem. Optymalna ochrona zbóż to nie tylko walka z chorobami, ale także dbałość o ich ogólną kondycję. Wybierając Daxur, w którego skład wchodzą dwie substancje czynne, rewyzol oraz strobiluryna, w tym przypadku krezoksym metylu, pozwalają utrzymać roślinę przede wszystkim w bardzo wysokiej zdrowotności, a także pozwalają roślinie walczyć ze stresem w okresowych niedoborach wody czy yy, przymrozków. W tym sezonie sięgnij po Daxur i zadbaj o rośliny bez stresu. A jak u Was wygląda sytuacja na polu? Podziel się swoją opinią w komentarzu.